Inspektor Erektor. Jabłko Adama. Tego dnia inspektor postanowił zrobić zaległe zakupy. Choć nie tylko uzupełnienie zapasów zaprowadziło go do pobliskiego kiosku owocowo-warzywnego. Bowiem właśnie na ten wieczór inspektor zaprosił do siebie poznaną niedawno uroczą sprzedawczynię i postanowił sam zaprowadzić ją do domu. Wieczór zapowiadał się obiecująco. Inspektor był w siódmym niebie i już myślał o tym, że może czas się ustatkować i może dość samotności, że może to ta jedyna, gdy obiekt jego westchnień zdjął z szyi apaszkę, z głowy perukę, a z torebki wyciągnął dużych rozmiarów narzędzie tortur. Inspektor błyskawicznie zrozumiał, że ma być kolejną ofiarą gwałciciela grasującego od kilku tygodni po okolicy. Reakcja erekcji była bardziej niż natychmiastowa. Dość rzec, że sprawiedliwość została wymierzona, a to, co od tej pory wibrowało w gardle złoczyńcy, nie było jabłkiem Adama. Zaś inspektor na długo jeszcze pozostał samotnikiem.